I siema, halo? Czekajcie, muszę sprawdzić chwilkę coś. Weźcie, czy słyszycie wszystko, czy wszystko gra, jak coś jest. Siemano, widzowie. Halo? Halo?
A ty już?
Halo, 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 halo. Siema Grzegorz, cześć, cześć, cześć.
O, spoko, siema Wiktor. Siemano Wiktor. Pamiętam cię z wczoraj. Ej, a teraz lepiej jest ekran, nie? Zrobię tak fajnie teraz. Tak jest, z telefonu było lepiej. Musicie powiedzieć, jak jest lepiej. O, spoko, to fajnie. To pogramy dziś Fortnite. Ty, 200 dostał. Co jest? Nie wiem, czy jest bacon. O, jest, dobra. A o której będziesz grać, Wiktor? Mogę cię... No to, no, a teraz grasz, czy nie, Wiktor? Ej, zostawisz lajka? Więcej osób przyjdzie. 5 minut, spoko. O, dobra, dzięki. Co? Czekajcie chwilę.
Sorry. Możesz napisać like plus sub równa się bycie Sigmą. A nie Sigmą. To wtedy cię przypnę.
Słuchajcie, potem będzie do zdjęcia i rozwieszenia pranie, dobrze?
Anela nie może?
Podzielisz się z nami.
Dobra, 10 minut to jest różnica. Siema, Fortnite'owie. No. Jakie lagi są? Tak, bardzo? Sorry, bo to za niedługo będzie poprawione, bo to mój taki pierwszy. Bo ostatnio to same kolor. I słaba jakość ekranu? U mnie jest dobra jakość ekranu. Jak patrzę. Niedobra? Słaba jest jakość? Czy bo nie rozumiem, niedobra w sensie, że jest słaba, czy nie przecinek dobra? Jezu. Nie się słychać? Jak dziwnie słychać? Halo?
Ej, a teraz lepiej jest ekran, nie? Zrobię tak fajnie teraz. Nie no, słychać mnie. Jak patrzę, to słychać. Ale, bo jak patrzę, mam taki głos chyba po prostu. Ale nie wiem, no są trochę lagi. Bo nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale dobra jest jakość. Dosyć, co to jest za... Ej, ej, no. Tu jest twój, mój nick. Mogę wam go, czekajcie chwilę, już wam go tam piszę. Tak, pokazuję, no tu wam napiszę. O, wam napiszę. Jezu, moc, ja wam tak napiszę. Tin, tirin, tin. Pa. Ty, podłoga, my, a cyjan. Ka, proszę. Oj.
Ej, Łyba!
No. Co?
Łyba!
Co?
Grasz ze mną na turnieju Izrael Duo?
Mm-mm.
Nie wiem, jednak wam nie napiszę jakoś dziwnie.
Co?
Ale tu macie, cały czas się pokazuje.
Dobra?
Mój nick. Nie wiem, mogę zagrać.
No to dobra.
Powiedz, kiedy będzie.
Dobra, kupię wygramy to.
Tak, wygramy. Tam jest late jak na turniejach.
W sensie, ale to pytanie.
Ja z tą grałem, nie?
Co?
Ja z tą już raz grałem, czy nie? Nie, to nie z tobą. O, Grzegorz mnie zaprosił. Tylko nie wiem, jaki ty masz. Ej, nie bij mnie. O, ludzik z masła. Nie bij mnie. Nie wiem, jaki masz nick. Ha. Jak to? Coś ludzik dzwoni? Box? I siema, ja was słyszę, łyba. Siema. Zostawcie wszyscy lajka. Ludzik, jak to ty jesteś, od kiedy jesteś Fortnite'owiec? O Fortnite i o hulajnodze i może coś jeszcze. Nice. Nie mogę się zrobić tego screena? No spoko, nie? Z wami gram, dobrze gram. A Jerry, ty jesteś... A. Dobrze grasz. Znaczy, nie wiem. Okej. Tylko że i tak giniesz od wielkiej łybki. A bo Jerry jeszcze. <coughs> Zostawcie każdy lajka pod streamem. Weź wycisz tego. Czemu nie robię normalnie live? Bo tak jest więcej osób. Jak robię w shortcie. O wiele więcej osób wbija. A tak na live takim normalnym nikt nie wbijał.
Ale jest... I włącz ekran. Jaki ekran włącz? O co chodzi? Ale nie wiem, ja nie mam słabej jakości. Może to wy macie słabą jakość. Wiem, że są leki, wiem, że lagi są. Siema, Olek. Wiem, że są takie lagi, ale jakość jest dobra. Czy jest słaba jakość?
Ej, bo nie widać kamery twojej.
Ta, tak ma być. Bo ja nie chcę kamerki mieć włączonej.
Czemu?
No bo ja chcę twarzy jeszcze pokazywać.
Ale w sensie kamerki ekranu nie widać.
Nie widać? Czekajcie. To tak to jest... Serio nie widać?
No zobacz sobie na live.
No właśnie u mnie widać.
Od wczoraj też tak było.
Wczoraj to był like na telefonie. Jerry? A ty nie miałeś? O siema, Wiktor, a w sumie ty to już byś. Daj moda? Nie dam ci moda. No bo... Dlatego, że... Wiesz czemu. Ej, nie, o, rzeczywiście nie ma. Czekajcie. Bo to tak być nie może. Teraz jest? Zobaczcie. Włącz kamerkę. No chwilka.
Ej, to chyba damy tego turniej?
Czekaj, przypnę.
Zero?
Zara.
To za chwilę się zacznie.
Jest? Przypnę.
Zacznie się.
Tak jest. Dobra. Ale nie wiem, czemu się włączyła. Nie powinno. Ale jak coś, to mówcie, to będę włączał, bo wiem, jak to włączyć. Co ty tu robisz? Ale lagi są? No, lagi trochę są. Mogę to spróbować.
To za chwilę zagramy, okej?
Ej, ale to ja bym musiał wyłączyć live'a, żeby było lepsze. To wyłączam na chwilę live'a i wy zaraz wszyscy wbijecie, spoko? Spoko.